Chyba złapała cię nieprzyjemna dolegliwość na skutek zadrapania.
Jesteś jedyną, która dała się złapać w pułapkę chorej przestępczości.
Nie moralizuj, bohaterze. Kto zasługuje na te cenne symbole boskiej potęgi bardziej niż ja? Oczywiście nie powiadomiłam kustosza muzeum, by go nie martwić.
Dobra, stary, i co teraz? Kocica zwija te swoje kociaki, czy może bad gość rzuca się im do gardła?
Bezcześcisz swoje piękno, Catwoman.
Moi pupile przykrócą twój niewyparzony... Powiedziałeś piękno?
Mniej gadania, a więcej działania? Czy ty mnie słyszysz?
Jesteś piękna, ale i zła. Nie wchodź na drogę przestępstwa. Pozwolisz, że wyciągnę cię z tego?
Momencik, wy flirtujecie?
Och, zawsze starasz się mnie przechytrzyć, Batmanie. Ale tym razem podetnę ci skrzydła raz na zawsze.
Nie, jeśli założę ci obróżkę.
Mam rację, flirtujecie! Gołąbeczki!
Siedźcie spokojnie, kociaki. Niedługo was stąd zabiorę.
To raczej ja ciebie zabiorę prosto do Blackgate za to, co chcesz zrobić. O, hej, cześć! Chłopie, spokojnie, nie wariuj, bądź stanowczy. Radzę ci po dobroci, wycofaj się!
Plastic Man? To ja zakładam nowiutki kostium,
Au!
żeby zrobić wrażenie na Batmanie. A w zamian pojawia się plastikowy zarozumialec.
Au! Ja jestem jak prawdziwy Batman! No wiesz, adaptuję się! Au!
Hej, to mówisz, że ci się podobam, słodziaku. Może zaczniemy wszystko od początku?
Kuszące, ale ja jednak wolę psy.
Liegt.
Jawohl, und so habe ich die Invasion der Anemonen zurückgeschlagen. Mehr darüber kannst du in meinen gerade erschienenen Memoiren lesen. Hm?
Als König von Atlantis beschützt Aquaman alle Meere dieser Welt. Aber manchmal braucht sogar der Beschützer Schutz.
Aquaman, bist du verletzt?
Ja, das kann man wohl sagen. Ich bin verletzt, weil du mir nicht gesagt hast, dass du vorbeikommst. Wie geht es dir? Warte mal. Ich glaube, da ist noch jemand, der dir Hallo sagen will. Flug! Sieh mal, wie aufgeregt er ist.
Flug, der nervigste Delfin auf dem Planeten.
Junge, Junge, der hat dich aber vermisst, Batman.
Sag ihm, er soll meinen Anzug loslassen.
Ga niet zo zitten janken omdat je net een paar keer verloren hebt, ouwe vriend. Als je een echte held wilt worden, moet je ook leren verliezen.
Ja, een nepheld die waardeloos is en helemaal niks kan zeker.
Is Batman een nepheld? Is dat wat je denkt? Verwaande kwast! Hij weet hoe je moet verliezen. Hij geeft nooit op totdat hij wint. En waarom? Omdat hij gewoon lef heeft. En lef is de enige superkracht die je nodig hebt. Superadem kan zijn het vuur, de kou of ruikt gewoon vies. De kracht om te krimpen geeft altijd verlies. Jezelf veranderen in een slang, daarvan worden mensen bang. Maar met lef zul je winnen, dat wist je al lang. Jezelf gaan verplaatsen en buiten jezelf staan. Telekinese en uit de dood opstaan. Met hypnose doen ze wat je wil en misschien dat je ooit eens vliegt. Maar door lef win je zonder dat je bedriegt. Wie...
Tic tac, tic tac. Questo, amici miei, è il suono dello scorrere del tempo per voi. E allo scoccare della mezzanotte, voi due sarete, come potrei dire, caput. E dal momento che devo essere puntuale per il mio prossimo furto, non mi resta che dirvi auf Wiedersehen!
Dunque, a quanto siamo con questa? È la quinta o la sesta trappola mortale da cui devo liberarmi per causa tua?
Scusa, ho già detto che mi dispiace. In alto a destra.
Non sapevo che il suo orologio fosse munito di gas soporifero. Scusa, tu non hai mai commesso un errore.
Ho fatto l'errore di credere che tu mi potessi aiutare a fermare Mago del Tempo.
Continua a lamentarti, così ho più tempo per dimostrarti il contrario.
Freccia Verde e io litighiamo spesso, è vero, ma solo perché ci conosciamo da un sacco di tempo. Siamo talmente competitivi che stando insieme diamo il meglio di noi. E anche se non glielo dirò mai, non c'è nessun altro che vorrei avere al mio fianco in una situazione di pericolo. E ora sistemiamo l'orologio del mago.
Zapowiada się niezła rola. Proponuję drinka u mnie w domu.
Nie spodziewałem się tylu.
Szepnąłem tu i tam. Może koreczka?
Wszystko w rękach. Ale co za kreacja. Może umówisz się ze mną prywatnie?
Nie mówmy, nie mówmy już o tym.
Kochanie, czy przynieść ci drinka? Czy jakąś zakąskę?
A więc to już koniec?
A na to wygląda. Wszystko dobre, co się dobrze kończy.
Masz rację. I zanim znowu się spotkamy, wiedzcie, że gdzie czai się zło, choćby w pięknej formie, będę tam z młotem sprawiedliwości, żeby walczyć o uczciwość i bronić słabszych. Dobranoc.